Zakład Aktywności Zawodowej w Żorach zajmuje się szeroko pojętą rehabilitacją zawodową, społeczną i leczniczą osób niepełnosprawnych, które są w zakładzie zatrudnione. Organizatorem naszego zakładu jest gmina Żory i zakład działa zgodnie z ustawą o rehabilitacji i zatrudnianiu osób niepełnosprawnych. Funkcjonowanie Zakładu Aktywności Zawodowej w Żorach na dzień dzisiejszy, po tych ponad trzech latach działalności, można by podsumować w ten sposób, że jest to sukces społeczności lokalnej Żor, czyli mieszkańców, a także władz samorządowych, które ten zakład stworzyły. Bo z jednej strony stworzono miejsca pracy dla tych, którym najtrudniej te miejsca pracy znaleźć, z drugiej strony zapewniono im rozwój, zapewniono im rehabilitację, zapewniono im edukację, a jakby do tego dochodzi to, że społeczność lokalna Żor zaakceptowała to, ponieważ no, i ta nasza działalność cieszy się sporym zainteresowaniem w sensie gastronomicznym i w zakresie stolarstwa i ogrodnictwa, ale też z drugiej strony jest to bardzo po-, pozytywnie postrzegane na zewnątrz, jako że miasto dzięki tej działalności no, zostało, że tak powiem, docenione, także nawet bym powiedział w skali kraju, ponieważ otrzymało określone nagrody za tą działalność, za stworzenie tych miejsc pracy przyjaznych dla osób niepełnosprawnych.